Pani Jolu. Dzień dobry.
Dzień dobry, poznaje nas pani?
Tak się o panią martwiłyśmy.
Jak człowiek jest w nieszczęściu, to dopiero widzi, ile jest dla kogo wart.
Czekoladki.
Tu, tu, tu kwiatuszki.
I jeszcze to. Podpisiki.
Ale co to jest?
Um, pilna sprawa, chcemy zrobić w klinice mały remoncik. Ale proszę się nie martwić, wszystko na nasz koszt.
Ja mam takie mroczki przed oczami.
To może pani wszystko przeczytam. Ale proszę się nie martwić. Może pani e, zarobić sto złotych na czynszu.
W skali roku?
Miesięcznie.
Oj. Gdzie jest ten papier?
Tutaj, tutaj już pani poda, już pani pomagam. Ze względów formalnych musiałyśmy podzielić umowę na dwa lokale.
Uciekać przed fiskusem i podatkami.
Wiedziałam, że pani zrozumie.
Księgowość, finanse, to jest mój konik.
Nie wątpię.
Tu.
Mhm. No i tak jak mówiłam, jeszcze druga. Proszę. Że wyżej wymieniony lokal przechodzi pod wynajem firmie InstaLife. I co? Kto tutaj rządzi?
Córeczko, czasem to nawet ja się ciebie boję.
Przestań. Idziemy to oblać.